Ludzie mówią, że nic się nie dzieje, a oni tutaj jeżdżą co dwie godziny, to czyli coś musi być.
Bo te patrole, które tam pan Bąkiewicz organizuje, to przecież nie mają na celu łapanie tych migrantów, tylko mają na celu stworzenie problemu.
Nie boimy się im pomagać, ale tam, na miejscu.
No dawaj. Bąkiewicz powinien dostać zarzuty prokuratorskie i powinien być skierowany do sądu.
Ciężki to był weekend, ale jestem z siebie dumny. Podczas gdy moi koledzy i znajomi walili browary aż miło, ja twardo wytrwałem przy swoich postanowieniach i nawet kiedy mnie namawiali, nie uległem. Nie uległem podobnie jak osoby pilnujące naszego bezpieczeństwa na naszej zachodniej granicy. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj wujo pokażę wam to, co się tam w ostatnim czasie dzieje, bo to jest już chyba za mocne. Takiej patologii w naszej polityce już dawno nie widziałem, a wierzcie mi, że widziałem już sporo. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, bo jak ostatnio patrzyłem w statystyki, zauważyłem, że sporo z was ogląda bez subskrypcji, a nie ukrywam, że byłoby mi bardzo miło, gdybyście ją zostawili. Zrobione? Jak tak, to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Pewnie już wszyscy wiecie, co teraz dzieje się na naszych granicach, ale jeśli nie, to w telegraficznym skrócie szybko wam to opiszę. Ostatnio okazało się, że z jakiegoś bliżej niesprecyzowanego powodu nasi zachodni przyjaciele, a mówiąc to mam na myśli Niemcy, próbują przerzucić swój problem z imigrantami na nas i przesyłają na naszą stronę granicy grupy bliżej niesprecyzowanych amerykańskich inżynierów oraz lekarzy. Nie trudno się domyślić, że taka sytuacja nie jest dobra dla Polski. Obecnie jesteśmy jeszcze jednym z najbezpieczniejszych państw w całej Europie, ale zalew naszego kraju ogromną grupą bliżej niesprecyzowanych osób na pewno negatywnie odbije się na tej sytuacji i bardzo możliwe, że Polska po prostu przestanie być tak bezpieczna, jak jest teraz. Oczywiście nie za bardzo mogliśmy liczyć na reakcję naszych władz, bo uśmiechnięta koalicja po raz kolejny udowadnia, że nie za bardzo ich interesuje bezpieczeństwo Polaków i wolą służyć interesom Niemiec. Nasze ukochane władze jakoś nie za bardzo reagowały, widząc to, co dzieje się na granicy. Właśnie z tego powodu zaczęły się pojawiać oddolne inicjatywy, takie jak Ruch Obrony Granic, które zrzeszały Polaków, którzy nie godzili się z zaistniałą sytuacją i chcieli wziąć sprawy we własne ręce. Osoby te obecnie zajmują się organizowaniem patroli oraz innych mniejszych inicjatyw, takich jak pikiety.
Nie boimy się im pomagać, ale tam, na miejscu. Odbudujmy im szpitale, odbudujmy im szkoły. Każdy z nas na pewno dołoży się do takiej inicjatywy.
Oczywiście, jak nie trudno było się domyślić, tego typu starania nie były zbytnio doceniane przez nasze uśmiechnięte władze, które szeroko krytykowały te inicjatywy.
PiS też mówi, PiS i Konfederacja mówi, no wysłaliśmy ruch, Ludzie stworzyli ruch obrony granicy, a my go wspieramy, bo chodzi nam o bezpieczeństwo, bo państwo się nie wywiązuje.
No tak, ale to są słowa fałszywe moim zdaniem. Tu nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, aby stworzyć kłopoty konkurentowi politycznemu, drugiej stronie, w tym przypadku rządowi, bo te patrole, które tam pan Bąkiewicz organizuje, to przecież nie mają na celu łapanie tych migrantów, tylko mają na celu stworzenie problemu, czy spotęgowanie problemu, z którym już i tak rząd sobie z, z trudnościami radzi. I, i w związku z tym to jest taka antyrządowa akcja opozycji na polu bezpieczeństwa, moim zdaniem bardzo ryzykowna i bardzo niebezpieczna.
Oczywiście w oczach Koalicji Obywatelskiej wszystkie zarzuty to tylko próba oczernienia ich przez opozycję. Mam wrażenie, że oni nie zauważyliby problemu nawet gdyby osoby te koczowały przed ich domami. Mimo tego, że powstały tego typu inicjatywy, wcale nie oznacza to, że sytuacja zaczęła się uspokajać, a wręcz przeciwnie. Obecnie internet obiegają nagrania z licznych ekscesów. Bundespolizei stała się już tak bezczelna, że robi takie rzeczy.
Ludzie mówią, że nic się nie dzieje, a oni tutaj jeżdżą co dwie godziny, to czyli coś musi być na rzeczy. A wszyscy, a wszyscy
O, faker, fakersa pokazał.
No dawaj. Nie gdzie oni są? Nic nie to co się stało? No, no się byli, tak? Kolega się to do kamienia i no. Że tam świeci, nie tam mówi, że przechodzili. No. No, no. Szedłem, a wcześniej to potem tak.
No, Niemcy tu próbowali, z tego co dostaliśmy informację, zatrzymać, zatrzymać Polaków na, na tym moście. Wbiegli na teren, na teren Polski, teraz się wycofali, dzwon-, świecili wcześniej długimi latarkami, tutaj zaczepiali cały czas.
Przyznacie chyba, że Niemiec robiący tego typu rzeczy to prawdziwy skandal na skalę międzynarodową, ale niestety nasze uśmiechnięte władze nie widzą w tym nic złego i jak zawsze nabierają wody w usta. Mam wrażenie, że z T V P raczej się nie dowiemy, że tego typu incydent miał miejsce, chociaż może nas pozytywnie zaskoczą. Kto wie, jeśli było o tym w T V P, to szacunek. Byłby to znak, że wcale nie ma takiej propagandy, jak myślałem. Oczywiście niemiecki policjant pokazujący nam środkowy palec to nie wszystko, co się tam wydarzyło w ostatnim czasie. Niemieckiej Straży Granicznej bardzo nie podobał się fakt, że Polacy z ruchu obrony granic wykorzystują drony do ujawniania procederu przemytu nielegalnych imigrantów. Niemcy uznali, że nie będą się pieprzyć w tańcu i najzwyczajniej w świecie go zestrzelą.
A warto wspomnieć, że według samego ruchu obrony granic osoby pilotujące te drony to byli ludzie posiadający odpowiednie licencje. Niestety dla Bundespolizei nic to nie znaczyło i ci uznali, że najlepszym wyjściem jest najzwyczajniej w świecie zestrzelić tego drona. Nasze uśmiechnięte władze niestety, zamiast docenić, że obywatele zdecydowali się wypełniać ich obowiązki, ciągle robią wszystko, żeby oczerniać ruch obrony granic. Jeszcze zanim rządy naszej szlachetnie panującej uśmiechniętej koalicji wprowadziły kontrolę na granicach, w licznych wypowiedziach krytykowali postawę Bąkiewicza, a nawet niektórzy byli na tyle bezczelni, że mówili o tym, że osoby broniące granicy powinny ponieść konsekwencje prawne. Najbardziej odklejoną opinią podzielił się pan Czarzasty, który powiedział to.
No powiem, co powinno się zdarzyć. Po pierwsze, Bąkiewicz powinien dostać zarzuty prokuratorskie i powinien być skierowany do sądu. Po drugie, wszystkie te grupy bezsensownych po prostu facetów, którzy chodzą, straszą po tej granicy, starając się wyręczyć e, służbę graniczną, powinna się nimi zająć prokuratura, powinny się zająć nimi sądy, powinna się zająć nimi policja. I po to, i po to no właśnie się zaczyna zajmować.
To dlaczego się nie zajmuje?
Myślę, że niech, jak pan wspomni moje słowa za dwa dni, zobaczy pan efekty. Proszę pana, Proszę pana, powinna, powinna, dlatego że nie może być tak, że mieszkańcy są zadziwieni, że jakieś typy spod ciemnej gwiazdy zatrzymują samochody, żądają dowodów osobistych e, i za, e, zastępują służby, które dobrze działają.
Ale co, będzie ich policja zbierać z granicy?
Propozycję Czarzastego do serca chyba wzięła niemiecka policja, która zaczęła aresztować członków ruchu obrony granic. Przyznacie, że Niemcy krzyczący do Polaków Halt, Polen nie brzmi za kolorowo. Jeśli te informacje się potwierdzą, to będziemy mogli mówić o początku bardzo niepokojącego trendu. W końcu fakt, że niemieckie służby tak po prostu aresztują Polaków na polskim terytorium, powinien być wielkim skandalem na skalę międzynarodową i świadectwem tego, że nasi sąsiedzi w głębokim poważaniu mają przepisy. Mimo tego, że obecnie nasza zachodnia granica jest na pierwszych stronach gazet, nie możemy zapominać o tym, co dzieje się na tej wschodniej, bo tam sytuacja wcale nie stała się lepsza, a wręcz przeciwnie. Dalej mają tam miejsce liczne incydenty takie jak ten.
Niestety przez bierność naszych władz istnieje ogromna szansa, że w najbliższym czasie czeka nas napływ ogromnej liczby osób o nieznanym pochodzeniu oraz intencjach. Miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie uśmiechnięci pójdą po rozum do głowy i jednak zrobią coś więcej niż tylko wprowadzenie kontroli, których skuteczność jest wątpliwa. Co sądzicie o tej całej sytuacji? Myślicie, że potrzebujemy inicjatyw rozpoczętych przez Bąkiewicza? Myślicie, że tę falę migracji można jeszcze zatrzymać? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale Kto Wygrał, a wujo musi już lecieć, bo idę trochę popakować. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, jeśli wspieracie mnie w moich staraniach w zdobyciu lepszej formy. Dzięki za dzisiaj. Do następnego. Siema.